Bardzo się cieszymy, że grupa Polwel i marka Fale Loki Koki kolejny rok będzie wspierała drużynę Astorii Bydgoszcz. To jest bardzo ważny sponsor strategiczny, który jest z nami już od kilku lat, regularnie nas wspiera i motywuje nas do dalszej pracy, do dalszego rozwoju. Bardzo dziękujemy właścicielowi, panu Waldemarowi Koteckiemu oraz prezesowi zarządu Piotrowi Dagielowi za wiarę w nasz klub i chęć dalszego rozwoju razem z nami bydgoskiej koszykówki.
Astoria Bydgoszcz jest ważnym klubem dla naszego miasta, dla bydgoszczan i my jako firma bydgoska cieszymy się, że możemy kolejny rok wspierać naszą tutaj lokalną drużynę. Powiem jeszcze kilka słów, o które prosił mnie pan prezes Bartek Dzedzej. Astoria Bydgoszcz to najlepszy klub i cieszymy się, że możemy go wspierać.